Yoyooyoyoy! Niezmiennie nazywam się Ania Romańska i jestem rekruterką, który od razu wjeżdżam z ważnym info na samym początku. Jadę dosłownie za kilka dni na wakajki. Rzadko mi się to zdarza, czyli ogólnie odpoczywać, więc jestem bardzo podekscytowana. Możecie teraz zgadnąć, gdzie dokładnie jadę. Do Katanii, do Żytomierza, to jest moje rodzinne miasto, albo do Radomia. Oczywiście każdy z tych punktów docelowych jest zajebisty, tym bardziej Radom. W następnym tygodniu będzie odcinek, ale w następnym, następnym tygodniu, czyli jedenastego września, będzie przerwa. Wiem po prostu już teraz, że nie ogarnę fizycznie nagrania tyle odcinków, później ich obróbka, przygotowanie, jeszcze napisanie scenariusza i tak dalej, ale obiecuję, jak wrócę z wakajek, no to przygotuję coś zajebistego. Dosłownie kilka słów w temacie Fawusi, Józefka i Basiuni. Cała ekipa jest zdrowa i piękna. Cały czas. Nie trudno było zauważyć, że odcinek o czacie G P T, tu jest przekierowanie do tego odcinka, jest obecnie jednym z najpopularniejszych odcinków na tym kanale, mimo tego, że to jest bardzo świeży odcinek. Widać zdecydowane zapotrzebowanie na takie treści, więc wjeżdżam z nowym tematem związanym właśnie z czatem G P T. I to będzie pierwszy ever odcinek na tym kanale, gdzie będę udostępniać ekran. Strasznie się tego bałam, że czegoś nie ogarnę, nie tak podłączę, nie będzie mnie słychać lub nie będzie widać ekranu, ale próbowałam, chyba wszystko się udało i po prostu muszę to zrobić i udostępnić ten ekran, żeby jak najlepiej zaprezentować Wam ten temat. A więc temat dzisiejszego odcinka to dodanie umiejętności twardych za pomocą czatu G P T do swojego C V. I tu też odsyłam Was do swojego innego odcinka związanego z umiejętnościami twardymi i miękkimi. I tu jest właśnie przekierowanie do tego odcinka i tam bardzo dokładnie też przeszłam przez temat, pokazałam, jakie są rodzaje, jak je wpisywać, jak nie wpisywać, co dodawać, a co nie. Jestem mega zadowolona z tego odcinka. Kompetencje twarde to przede wszystkim umiejętności mierzalne, których można się nauczyć na przykład w szkole, w pracy, na kursach i tak dalej. Dzięki, Józio. To są konkretne kompetencje specjalistyczne, wiedza merytoryczna, łatwo je zweryfikować, zmierzyć i ocenić. Zazwyczaj są związane z konkretną branżą lub zawodem, pozwalają dobrze wykonywać powierzone obowiązki w pracy i można je wytrenować w pracy, w szkole, na kursach. Ogólnie mówiąc, to narzędzia i programy online i offline, którymi możecie posługiwać się w pracy. Od razu zaznaczam jako rekruterka, że ja ogromną uwagę zwracam, kiedy przeglądam C V, właśnie na umiejętności twarde kandydatów. Jeśli szukam programisty z doświadczeniem w programowaniu w P H P, to zależy mi właśnie na tej informacji w C V dotyczącej tej konkretnej technologii. Im więcej szczegółów i informacji związanych z zadaniami i obowiązkami związanymi w P H P w takim C V, tym lepiej. Jeżeli ktoś jest sumienną i kreatywną osobą, to jest super sprawa, ale bez znajomości konkretnie P H P nie ma opcji, że taka osoba dostanie zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną. Bo niezależnie od tego, jak człowiek będzie zajebisty, no brakuje najważniejszej umiejętności wymaganej na tym stanowisku. Teraz opowiem Wam o różnych przykładach umiejętności twardych i będę posługiwała się notatkami, bo jest tego bardzo dużo, ale postarałam się to tak fajnie posegregować. Znajomość programowania, czyli P H P, Python, Java, C plus plus, JavaScript. Zarządzanie bazami danych S Q L, NoSQL, MongoDB, MySQL. Znajomość programów do projektowania graficznego, na przykład Adobe Photoshop, Illustrator, CorelDRAW. Zarządzanie projektami, znajomość metodyk Agile, Scrum, Kanban. Znajomość systemów operacyjnych, na przykład Windows, Linux i macOS. Zarządzanie infrastrukturą I T, konfiguracja serwerów, sieci komputerowych. Obsługa maszyn, tak, jak najbardziej to jest też przypadek umiejętności twardych. Umiejętność obsługi i konserwacji maszyn przemysłowych, na przykład tokarek i frezarek. Elektryka, umiejętność instalowania, konserwacji i naprawy instalacji elektrycznych. Hydraulika, zdolność do instalacji i naprawy systemów wodociągowych, kanalizacyjnych i tak dalej. A także mechanika samochodowa, umiejętność diagnozowania i naprawy usterek mechanicznych i elektronicznych w pojazdach. Tak, to wszystko umiejętności twarde, nie tylko związane z I T, nie tylko związane z obsługą klienta, ale także dosłownie co można robić oto tymi rączkami. I wjeżdżamy teraz w konkretny przykład związany z czatem G P T. Jestem na maksa podekscytowana. Jak ono może nam pomóc w ogarnięciu tego tematu? Bierzemy przykład bardzo popularny, czyli praca w obsłudze klienta. Ja na przykład sama kiedyś pracowałam na Vinted jako obsługa klienta. Luksusowo to stanowisko nazywało się Customer Support Specialist. Po ludzku mówiąc właśnie obsługa klienta, w różnych znaczeniach tego słowa. I teraz właśnie wjeżdża udostępnienie ekranu. Widzimy się za chwilę. Pokazuję dla Was tę najważniejszą część czatu G P T razem z paskiem, gdzie będziemy teraz wpisać pytanie. Możecie nie zwracać uwagi na tę informację, bo właśnie próbowałam po prostu kilka razy poćwiczyć. Nas to w tym momencie nie interesuje. Interesuje nas jak najbardziej darmowa opcja. Zadajemy takie pytanie, które ja już sama sobie uszykowałam wcześniej. Hej, można zawsze w ramach śmichu chichu przywitać się czatem G P T. Jako kandydatka jestem w trakcie tworzenia C V na stanowisko w obsłudze klienta. Napisz mi proszę w bullet pointach tylko nazwy programów i narzędzi, które mogę wpisać w swoim C V jako umiejętności twarde. Klikamy Enter i czekamy na to, co nam Chat G P T w tej sytuacji zaproponuje. Myśli i proponuje oto takie rzeczy. I to są różnego rodzaju narzędzia i programy, które można wykorzystywać na tym konkretnym stanowisku. Różne opcje. Tak samo możemy jeszcze podkręcić sytuację i wpisać coś jeszcze, nawet jeszcze dobijać po prostu tym nasz chat G P T i ono nam zaproponuje jeszcze dodatkowe różne opcje. Zawsze warto sprawdzić, czy są to narzędzia i programy, z których umiemy korzystać. Możemy być jeszcze bardziej dokładni, skopiować tę naszą wcześniejszą wiadomość i wpisujemy znów ponownie w pasku pytanie i dodajemy osobne dodatkowe zdanie. Branża, w której chcę pracować, dotyczy ubezpieczeń. I klikamy Enter i zobaczymy, co ono może nam zaproponować. I te narzędzia i programy są konkretnie skierowane do tej branży. To jest bardziej dokładna odpowiedź czata G P T. Możemy być jeszcze bardziej dokładni. Kopiujemy ponownie nasze wcześniejsze zapytanie, tylko zamiast tej branży możemy wpisać na przykład pytanie, że chcę pracować w firmie Allegro.
Allegro związane jest z e-commerce'em. Zobaczymy, co nam Chat G P T zaproponuje. Chociaż różnego rodzaju narzędzia i programy. Możemy dopytać się na przykład kolejny raz coś jeszcze i po prostu jeszcze bardziej podkręcić temat. Zobaczcie, różnego rodzaju opcje. Zawsze warto sprawdzić, to są narzędzia, z których korzystaliśmy. Możemy jeszcze bardziej podkręcić temat, czyli kopiujemy nasze zdanie po prostu i dodajemy informację o tym, że my chcemy pracować na stanowisku liderskim. Czyli mnie interesuje stanowisko liderskie, menedżerskie. Dobra. I zobaczymy, co ono nam może zaproponować. Wtedy może być jeszcze bardziej dokładne, jeszcze jakieś dodatkowe opcje nam zaproponować. Zobaczcie, zawsze warto sprawdzić, co to jest i przeczytać. Tak samo działa to w przypadku na przykład anglojęzycznej nazwy. Nie tylko musimy używać polskojęzycznej nazwy, ale możemy używać nazwy, która jest podana w ogłoszeniu. Czyli zamiast w obsłudze klienta możemy napisać, że na stanowisko jako Customer Support Specialist. I zobaczymy, co ono teraz nam zaproponuje. Niektóre rzeczy się powtarzają, ale widzę, że jakieś nowe rzeczy też dochodzą. Zawsze warto to sprawdzić. Tak samo to działa nie tylko jeżeli chodzi o obsługę klienta, ale w totalnie różnych branżach i zawodach. Czyli ponownie kopiujemy naszą pierwszą wiadomość i po prostu dodajemy na przykład stanowisko nie w obsłudze klienta, a w księgowości. I teraz nam Chat G P T zaproponuje programy, które są związane dokładnie z księgowością, więc tu są już programy, na których ja się nie znam, na przykład oto te, ale zdecydowanie osoba, która pracuje w księgowości, będzie wiedziała, o co chodzi.
Uf, mam nadzieję, że dobrze poszło. Trochę się stresowałam, ale spoko. Mam nadzieję, że wszystko było widoczne i łatwo Wam było w tym się odnaleźć. Z czatem G P T można tak mocno kombinować, ile się da. To jest cud miód. Tylko jeszcze dam Wam kilka tipów na sam koniec. Pierwszy to opisujcie swoje umiejętności twarde na pierwszej stronie C V. To jest bardzo ważne info i im bardziej te informacje będą widoczne dla rekrutera, tym lepiej. Drugi punkt to zawsze starajcie się dopasować opis umiejętności i rodzaju umiejętności do konkretnego ogłoszenia. Dzięki temu pracodawca zobaczy, że jesteście zajebistymi kandydatami i nie wysyłacie masowo identycznych C V. O tym obowiązkowo też powstanie inny odcinek, gdzie będę pokazywać, jak swoje C V dopasować do konkretnego ogłoszenia o pracę. I trzeci punkt to mój ulubiony: gwiazdki, kółeczka albo skala i różnego rodzaju inne oznaczenia swojej skali w umiejętnościach konkretnego narzędzia. Nie, po prostu nie, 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 tego nie róbcie. Jeżeli coś już wpisujecie do C V, to oznacza, że po prostu umiecie z tego korzystać. I jeżeli dostaniecie jakieś zadanie techniczne, rekrutacyjne związane z tym konkretnym narzędziem, które wpisujecie do swojego C V, to będziecie w stanie sobie z tym poradzić w jakimś tam stopniu. Tak jak zawsze mówię, jak skala jest na pięćdziesięciu procentach albo na siedemdziesięciu pięciu procentach, albo na trzydziestu trzech procentach, nie wiadomo, co to oznacza, po prostu tego nie wrzucajcie. Wiem, że to bardzo ładnie wygląda w C V graficznie, ale naprawdę nie róbcie tego. To jest oczywista oczywistość, ale na wszelki wypadek Przypomnę, jeżeli wpisujecie do swojego C V jakieś umiejętności twarde, korzystacie z czatu G P T przy tym lub nie, nie ma różnicy, wpisujcie tylko to, co faktycznie umiecie. Żeby nie było później bubla, że dostaniecie zadanie techniczne, z którym sobie nie poradzicie. Nawet jeżeli w ogłoszeniu o pracę jest informacja o tym, że jest wymagana znajomość narzędzia, którego nie umiecie, to nie wpisujcie go sobie na siłę, bo później to i tak zostanie zweryfikowane, a wy niepotrzebnie po prostu stracicie swój czas, czas rekrutera i nie zostawicie po sobie dobrego wrażenia. Wpisujcie tylko to, co znacie na pewniaka. Chat G P T Wam po prostu ma pomóc w przypomnieniu sobie jakichś narzędzi, może po prostu z którymi pracowaliście wcześniej lub jest jakieś narzędzie, którego jesteście w stanie szybko się nauczyć i wtedy jak najbardziej można takie rzeczy wpisywać do C V. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie mnie dzisiaj, tak jak zawsze. Dajcie znać, czy kiedykolwiek korzystaliście z czatu G P T do napisania albo poprawienia swojego C V, czy może macie jakieś inne sztuczki związane z wpisywaniem swoich umiejętności twardych do C V. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. I oczywiście na sam koniec, typowa Anka rekruterka, ona to wcale nie zbiera się na wakajki. Zamiast tego zawstydza kandydata pytaniem. Skoro wpisałeś do C V, że znasz Excela, to jakich kolorów używasz do oznaczenia komórek? Kurważ to jego mać. <laughs> A.